Justyna Wojciechowska, TV Reklama, jest z nami Violetta Geyer. Cześć.
Cześć, witam.
Witamy. Jesteśmy w Pałacu Królewskim, na Balu Królewskim w Pałacu w Dralewie. Czy możesz nam powiedzieć, co cię skłoniło, żeby właśnie dzisiaj tutaj z nami być?
Tak, jest to wyjątkowe miejsce mojego dobrego znajomego, którego znam od 25 lat. Przepiękne, historyczne miejsce, z którym także wiążemy jakieś plany biznesowe. No, dzisiaj mamy Sylwester, jest bardzo, bardzo dużo znajomych, klientów, którzy także współpracują ze mną od wielu, wielu lat i no, naprawdę jest miło i bardzo, bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
A czy możesz się pochwalić, czym się zajmujesz?
Prowadzę Elite Business Club Monaco. Jestem założycielką i prowadzę Elite Business Club Monaco od 4 lat. Organizuję fajne, różne prestiżowe wydarzenia w Polsce i także już niebawem za granicą. Najbliższe nasze wydarzenie odbędzie się 25 marca w Zamku Krasickim, przepięknym miejscu, w hotelu, który zdobył nagrodę za najpiękniejszy wystrój na świecie. Będzie to gala Złote Anioły, wybory Miss i Mister Elite, targi sztuki i luksusu.
Także zapraszamy.
Tak, bardzo zapraszamy serdecznie wszystkich do udziału. Osoby, które są zainteresowane, proszę o kontakt przez naszego Facebooka lub Instagrama businessclubmonaco.com lub Elite Business Club Monaco Facebook. Mhm.
A chciałabym zapytać, w co warto inwestować?
Wydaje mi się, że w tym momencie to chyba nieruchomości, także za granicą. Dubaj, Marbella to są miejsca, które są warte naprawdę zainwestowania. Mamy teraz w sprzedaży też przepiękną nieruchomość w Dubaju, którą sprzedajemy. Dochodzą nam kolejne nieruchomości także w Marbelli, gdzie podpisujemy z naszym partnerem umowę i będziemy też organizować tam galę biznesową i otwierać oddział klubu. To chyba najbardziej w tej chwili jest rentowne na rynku, który mamy. I
A dzieła sztuki?
tak, dzieła sztuki zawsze były <laughs> rentowne i będą. Współpracuję na stałe z Diamond Craft, Samanthą Belling, także też fajnie się ta współpraca rozwija. Pozdrawiam bardzo serdecznie <laughs> Samanthę.
Pozdrawiamy.
Także mamy dużo planów na przyszły rok i mam nadzieję, że wszystko się ułoży i będzie dobrze.
Właśnie kończymy 2022 rok.
Jakie są cele, jakie są plany na następny rok 2023?
Tak jak wspominałam, no, najbliższe wydarzenie to właśnie mamy tutaj Zamek Krasicki. Zamek Krasicki, na którym się skupiamy na gali, czyli 25 marzec, Zamek Krasicki, na który serdecznie zapraszam.
A jak wspominasz 2022?
Także dobrze, bo udało nam się zorganizować bardzo fajną galę w Trójmieście, galę charytatywną Bursztyny Biznesu w przepięknym hotelu pięciogwiazdkowym, Hotel Quadrille. Była to gala charytatywna na rzecz hospicjum Bursztynowa Przystań. Piękny, przepiękny pokaz mody, przepiękna letnia atmosfera. Zresztą Sopot i całe Trójmiasto jest bardzo magiczne i w tym roku także będziemy organizować kolejną edycję gali charytatywnej Bursztyny Biznesu w Trójmieście.
Czyli tutaj bierzesz udział w akcjach charytatywnych, tak? Rozumiem.
Tak. Wspieram akcje charytatywne. W zamku także odbędzie się aukcja charytatywna. W tej chwili jest malowany obraz Ignacego Krasickiego, który jest patronem Zamku Krasickiego. I on będzie wylicytowany i będzie taką główną atrakcją, jeżeli chodzi o aukcję dzieł sztuki.
Czego możesz życzyć tutaj naszym słuchaczom?
Przede wszystkim zdrowia, dalszych sukcesów, spokoju i wytrwałości, bo czasy dosyć mamy specyficzne, ciężkie, ale mam nadzieję, że ten rok 2023 będzie fantastyczny dla wszystkich. Przede wszystkim optymizmu i wiary w siebie.
Dziękujemy w takim razie.
Dziękujemy.